Przyjacielu, zobacz! A wujo dzisiaj zawitał do Gdańska i zrobimy sobie porównanie dwóch bardzo ciekawych lokali. Pierwsza z nich znalazła się w pięćdziesięciu najlepszych pizzerii w Europie, a druga jest prowadzona przez wielokrotnego mistrza Włoch w robieniu pizzy Valerio Valle. Sprawdzimy sobie, czym nas zaskoczą oba lokale i jak smakuje pizza. Zobacz, przyjacielu, żeby zjeść w tym lokalu, musisz wstawić się w kolejce, poczekać, potem zamówić drugi raz, poczekać. Tak wygląda sytuacja w dobrych, najlepszych lokalach. Zaraz sprawdzimy, ile będziemy czekali, ale słyszeliśmy, że około od pół godziny do czterdziestu pięciu minut. Okej, zamówiliśmy pizzę, czas oczekiwania około czterdziestu pięciu minut. Tak sobie zerkałem w międzyczasie na stoły, z którymi tutaj siedzimy. Powiem szczerze, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, jak będzie smakowała pizzeria z trzydziestej czwartej najlepszej pizzerii w Europie. Ej, słuchajcie, czekamy sobie tutaj na nasze pizze, a to zobaczcie, jaka miła niespodzianka. <laughs>
Wuja, ja tutaj już sobie tą pizzę skonsumowałem i nie chcę ci psuć dobrej zabawy, ale uważam, że była prawdziwa liga.
No taka zapowiedź naprawdę robi wrażenie.
Robi wrażenie.
<laughs> Przyjacielu, zobacz, tak to wygląda. Dostaliśmy trzy fantastyczne pizze. Już od razu widać, że to jest klasa, to jest liga. Teraz jedna rzecz, którą ostatnio podczas wizyty w Neapolu rozmawialiśmy z jednym Giuliano. Dlaczego pizzy we Włoszech się nie kroi? My tak samo dostaliśmy jak we Włoszech, nie pokrojoną, zobacz. W Polsce jest bardzo popularne pokroić na sześć albo na osiem, dlatego że we Włoszech każdy zje pizzę w innym stylu. Jeden ją przekroi na pół, zje takie połóweczki, drugi sztućcami, trzeci wykroi trójkąciki i nikt nikomu nie narzuca właśnie, jak to ma jeść pizzę. Tutaj robią tak samo. Co my tu mamy? Bresaola, burrata, jest taka polędwica wołowa podsuszona. Nie no, widać, stary, że to jest od razu liga. trzydzieste czwarte miejsce to nie jest przypadek, to jest coś pięknego. Od razu jak tylko to widzisz, masz ochotę to jeść. Tu mamy co? Salami pikantne, gruszka, gorgonzola i orzeszki. Zaraz pokażę Ci ulubiony styl jedzenia pizzy wujka Paolo. Zobacz. <laughs> Zawsze jak jesteśmy we Włoszech, kroimy ją na pół. Tak jak Ciro nauczył nas piętnaście lat temu. Bierzesz sobie, przyjacielu, tą połóweczkę. Mm. Zobaczcie sobie brzegi, jak to wyglądają w tym cieście. Bardzo podobnie jak byliśmy kiedyś w pizzeria Sasiccia w Warszawie. Ta A V P N też jest taki bąbelek fajny, napowietrzony. Z zewnątrz to ciasto jest tak minimalnie, minimalnie, leciutko chrupiące. Takie nie chrupiące, twardawe, a od dołu mięciutkie. Tak jak przystało właśnie na pizzę neapolitańską. Masz ją sobie zawinąć i zjeść. Tu nic nie będzie chrupać, tu nic nie będzie sztywne. Dobrze wygarowane, dobrze napowietrzone. Się naprawdę bardzo przyjemnie je. Mm. Spróbujemy teraz drugi. Jeszcze Ci powiem o jednej rzeczy bardzo ciekawej. Zobacz te ranty. One dookoła są praktycznie w jednej wielkości. Wiesz, co to oznacza? Że piec, w którym była pieczona ta pizza, bardzo dobrze trzyma temperaturę. Tu nie ma przypadku, to nie jest jakiś zwykły piec klasy półki cenowej dwadzieścia trzydzieści tysięcy. Masz naprawdę bardzo, bardzo profesjonalny sprzęt, w którym jest ona pieczona. Sprzęt nie wpłynie na smak i na jakość, nie? Tutaj też jest bardzo profesjonalny pizzaiolo widać, który wie, co robi. Nie ma się tu absolutnie do czego przyczepić. trzydzieste czwarte miejsce. Ja uważam, że gdyby to było miejsce dziesiąte, dwunaste, dziewiąte, też by była liga. Też mogłem spokojnie można by dać. O, burrata. Ej, słuchajcie, zrobimy sobie mały żarcik. Przepraszam, mam pytanie takie.
<laughs> A można sos czosnkowy poprosić? <laughs> Macie? Ketchup też, podwójny.
Jeden gość e, przyszedł i po prostu poszedł do Żabki.
Tak, kupił? Taki wariat był. <laughs> I sobie polał na taką pizzę. Mamma mia. Żartuję oczywiście, to jest dzieło sztuki, tutaj dodać sos to jest zbrodnia. <laughs>
Wszystko Państwu smakuje?
Smakuje to mało powiedziane. To jest po prostu dzieło sztuki. To jest dzieło sztuki, które nawet nie chce się jeść, tak to pięknie wygląda. Ale niestety trzeba też to zjeść. <laughs> Super jest naprawdę. Spróbujmy sobie jeszcze sosu pomidorowego, tak tak samego.
Tego, parmezanu jest.
To jest produkt klasy premium, naprawdę ten sosik. To jest coś pięknego. Oprócz tego co mamy? Sam sos pomidorowy, grana padano, polędwica wołowa i ta mozzarella, którą sobie rozciągnęliśmy po całej pizzy. Burrata. Patrz, jakie to jest soczyste. No i teraz stary, ktoś może przyjść do takiej pizzerii i powiedzieć: alo, wiesz co, ta pizza mi się nie podoba, bo ona opada, bo jest miękka. Alo, struncu, ma taka ma być, co nie rozumiesz? Jesz pizzę napolitańską. Przyszedłeś na pizzę napolitańską, ma opadać, ma być miękka i lejąca się, normalne, smacznego. Powiem ci szczerze, naprawdę od lat nie jadłem tak dobrej pizzy. Na co dzień wolę pizze chrupiące, ale to ciasto, to dodatki, składniki, to jest po prostu piękne przedstawienie.
Wuja, słuchaj, zwróć jeszcze uwagę na tą polędwicę, że ona jest tak bardzo cieniutko pokrojona. Ona się rozpływa w ustach, tam nie ma w ogóle żadnej gumy. Te składniki tutaj, widać, że, że ona dojrzewała też, ta polędwica, ona też jest solona. Ona jest taka, mówię, kruchutka przez ten proces dojrzewania.
Ta polędwica ma taki piękny, brązowy, jasny kolor. Nie jest utleniona, jeżeli bresaola, którą zamówicie, jest ciemna, albo zachodzi taki kolor polędwicy wołowej, która poleżała dwa trzy dni, się utleniła, nie jedzcie tej pizzy. Oddajcie to, powiedzcie, alo, ta bresaola jest nieświeża. Bresaola świeżutka, musi mieć taki fajny, lekko jasnawy kolorek. Zobaczcie jeszcze, po czym poznać dobry lokal. Staliśmy czterdzieści minut w kolejce i teraz zobaczcie, jak wygląda ogródek. My już skończyliśmy jeść i każde miejsce, które się zwalnia, natychmiast jest zapełnione przez kolejnych gości. Tak jest od rana do wieczora. To jest znak dobrego lokalu. Także jeżeli ktoś marudzi, że alo, muszę czekać na miejsce i muszę jeszcze czekać na pizzę, tak, musisz czekać, ale wyjdziesz tak zadowolony, jak wyszedł wujo. Gwarantuję ci to. <laughs> trzydziesta czwarta najlepsza pizzeria w Europie. Potwierdzam, naprawdę zasłużone miejsce. Wydaje mi się, że mogłoby być jeszcze znacznie wyżej. Pizza kosztowała nas od czterdziestu jeden do czterdziestu siedmiu złotych. Była naprawdę prawdziwa liga, wszystko było przepyszne, ciasto genialne, sos słodziutki, naprawdę, czuć tego pomidora, składniki, pierwsza liga. Ocenę dajemy naprawdę takie mocne sześć i pół na siedem. Tej połóweczki odetniemy, bo musimy coś jeszcze na Włochy zostawić, ale jest naprawdę, naprawdę petarda. Czy wielokrotny mistrz Włoch zrobi pizzę równie dobrą, równie smaczną i czy będzie też ciekawie? Zaraz sprawdzimy. Okej, przyjaciele, jesteśmy dalej w Gdańsku, druga miejscóweczka, Tutti Santi, czyli Wszyscy Święci, pizzeria rekomendowana, pizzeria prowadzona przez wielokrotnego mistrza Włoch w pizzy klasycznej, Valerio Valle. Zaraz wejdziemy, spróbujemy, zobaczymy, co będą mieli do zaoferowania. Wuju nigdy tam nie był, nigdy nie jadł, oczekiwania są wysokie. Sprawdzimy, jak wypada na tle drugiej pizzerii, na tle pizzerii Ostro, tej trzydziestej czwartej najlepszej w Europie. Sprawdzimy, co tutaj dostaniemy, czym będzie się różniła. <laughs> Jesteśmy, zaraz będziemy próbowali. Pizza klasy premium, zobacz. Wegańskie, klasyczne. Weźmy sobie pizzę capricciosa i coś specjalnego z pizzy premium Bianca. Zamówiliśmy sobie pizzę Santa Rita i pizzę capricciosa. piętnaście minut czas oczekiwania, jest poniedziałek, także bardzo dobry czas.
<laughs> Pizza od mistrza Włoch, zaraz sprawdzimy. Muszę przyznać szczerze, że już dawno nie byłem tak bardzo ciekawy tego, co dostaniemy. Tutaj nie powinno być żadnego przypadku, to powinno być liga. Stary, widzieliśmy dyplomy, certyfikaty, zdjęcia, to musi być klasa. Oczywiście jest to pizza klasyczna, nie jest neapolitańska i pod takim kątem będzie oceniana. Przyjaciele, nie wiem, co się dzieje, zawsze kręcimy długi film, jesteśmy atakowani przez osy. Puh. Chcę pizzę tylko zjeść, zostaw mnie w spokoju. Zobaczmy teraz, jak wygląda pizza capricciosa. Też okolicy czterdzieści cztery złote razem z kartonikiem. Zobaczcie, tak wygląda. Szyneczka cotto, pieczareczki, oliweczki. Ciasto rozkręcane chyba w semolinie. Taka ziarnista powłoka zostaje. Spróbujemy sobie sosiku pomidorowego. W ostro było lepiej. Nie chcę powiedzieć, że ta pizza jest niedobra, bo nie jest, ale ma trochę mało smaku. Jakby nie czuć wyraźnie dobrego pomidora, bo go nie ma. Ciasto jest ok, jest takie jak lubię, jest troszeczkę właśnie takie sztywne, troszeczkę chrupiące, a jednocześnie miękkie, nie jest twardą deską. Ciasto na plus, takie bardzo lubię. Jedząc tą pizzę nie czuję takiego wow, takiego, że jem coś wyjątkowego, wybitnego. Jest to zrobione dobrze, jest to zrobione bardzo poprawnie. Tutaj w tej pizzy nie ma się do czego przyczepić. Składników jest tak jak na klasika akurat. Troszeczkę lekko mi przeszkadza tylko ta posypka taka przypalona. Leciutko to jest takie lekko wyczuwane, troszkę mi to przeszkadza. Bardziej bym przeczyścił piec między wrzucaniem kolejnych pizz, ja osobiście. Jak na taką pizzę za czterdzieści cztery złote oczekiwałem troszeczkę więcej. Jak na sam fakt, że jest to szkolone. Ogólnie wiadomo, że jest to sieć, dużo ludzi tu pracuje. Trzeba wypracować pewne standardy, pewne procedury, żeby to było powtarzalne, żeby to było dobre. I właśnie takie jest. Ale jak dla wuja nie ma tu tego efektu wow, który na przykład mieliśmy w Ostro. W Ostro ta pizza była genialna na każdym punkcie. To nie chodzi o to, czy tu jemy klasika tam napoletana, ale tam jedząc to ciasto, po prostu płakałeś, zachwycałeś się. Czuć było piękny, fantastyczny smak sosu pomidorowego. To jest bardzo ważne też. Te składniki są na pewno świeże, ale te składniki jakoś nie przełamują mi tego. Nie są tak bardzo, bardzo wyraźnie aromatyczne, wyczuwalne. Wzięliśmy capricciosę. Jeżeli miałbym wybierać spośród dwóch bardzo ciekawych lokali w Gdańsku, Ostro, trzydzieste czwarte miejsce w Europie i Tutti Santi Pizzeria szkolona, prowadzona przez wielokrotnego mistrza Włoch Valerio Valle. Osobiście bardziej wybrałbym to Ostro. Mimo że nie jestem fanatykiem pizzy napolitańskiej, bardziej wolę klasykę, ale ta mnie nie, nie porwała, nie zachwyciła. Moja ocena tej pizzy to cztery i pół na siedem. cztery i pół na siedem, tak. Jeszcze jedna rzecz, o której musimy wspomnieć. Jeden fakt jest tej pizzy dla nas taki bardzo nieprzyjemny. Mianowicie ta podsypka, w której ona jest rozkręcana. Zobacz, to zostaje wszędzie na ręku. Takie drobinki, widzisz, że ręka. Czuć to potem, je się potem, to lekko pociera ci o podniebienie, o język. Widzisz, bierzesz kawałek pizzy do ręki i zostaje ci ta, ta podsypka na tym. Dla mnie nieprzyjemnie to się je, jakby nie jestem fanem czegoś takiego. Dotykasz kawałka, zostaje ci podsypka na, na palcach i potem zostaje to w buzi i tak jakby czuć to cały czas, nie? Ogólnie okej, ja wiem, że to jest taka szkoła robienia, robienia pizzy, ale do mnie to na przykład nie przemawia.
Pora, żeby wujo podsumował. Jeżeli mowa o cieście, to tutaj wygrywa Ostro. Podkład pomidorowy zdecydowanie Ostro, dużo bardziej wyrazisty, pomidorowy, smaczny, po prostu nadawał tej pizzy naprawdę charakteru. Co do reszty składników, to powiedzmy, że było porówno. Czas oczekiwania tutaj zdecydowanie wygrywa Tutti Santi, niecałe dziesięć dwanaście minut. W Ostro czekasz na stolik czterdzieści minut i jeszcze potem na pizzę drugie tyle, jak nie lepiej. Ale warto. <laughs> Ceny w obu lokalach bardzo zbliżone. Tutaj w miarę wyrównane, około czterdzieści cztery złote za pizzę na wynos. W Ostro płaciliśmy chyba czterdzieści jeden i czterdzieści siedem za pizzę. Powiedzmy, że jest remis. Jeżeli miałbym wybierać spośród tych dwóch pizzerii, które robią kompletnie inną pizzę, bo pizzę neapolitańską i pizzę klasyczną, to jednak częściej jadałbym w Ostro. Bardziej mi smakowało. Ogólna ocena mimo długiego czasu oczekiwania jest znacznie wyższa, jest sześć i pół na siedem, tu mamy cztery i pół na siedem. Bardzo dziękuję za te rekomendacje. Zrobiliśmy sobie właśnie mały teścik, małe porównanie takich dwóch ciekawych lokali, które są w Gdańsku. Czytamy wasze komentarze, będą kolejne odcinki i jedziemy dalej. Pozdrawiam.